piętnastego lipca przyszłego roku na terenie samorządowej winnicy w Zaborze do użytku oddane zostanie Lubuskie Centrum Winiarstwa. Umowę na wybudowanie pierwszego tego typu kompleksu w Polsce podpisała marszałek Elżbieta Polak. Centrum ma kosztować około czterech milionów złotych. Jego budowa będzie możliwa dzięki wsparciu z Regionalnego Programu Operacyjnego w ramach projektu pod nazwą Lubuskie Aktywne i Turystyczne. Centrum ma się przyczynić do popularyzacji lubuskiego winiarstwa wśród gości z Polski i zagranicy.
To Centrum Winiarstwa na pewno będzie niesamowicie przyciągało, ponieważ leży w samym środku szlaku wina i miodu. Będzie można odwiedzić różne na szlaku winnice i docelowo trafić właśnie tutaj, do centrum, żeby zakupić pamiątkę, czy też sięgnąć do archiwum, do historii, niezwykle bogatej historii lubuskiego winiarstwa. Krok po kroku realizujemy bardzo konsekwentnie nasze plany od dwa tysiące dziesiątego roku, gdy powstał sam projekt. Niewielu wierzyło w ten projekt, a już w przyszłym roku, piętnastego lipca dwa tysiące piętnastego roku, winiarnia będzie gotowa.
Centrum ma pełnić dwie funkcje, praktyczną i edukacyjną, zapewnia wykonawca.
Sam obiekt będzie obiektem, który będzie służył i części produkcyjnej, i części rekreacyjnej, ponieważ będzie część, gdzie winiarze będą mogli swoje biory, zbiory przetwarzać na wczesne wino, które następnie będzie leżakowane u nich na winnicach, i będzie część rekreacyjna, w której będzie można degustować wina, ponieważ będzie w tym obiekcie też zbudowane archiwum wina, w którym będą składowane no, najlepsze butelki win z danych roczników, tak? Więc będzie można zaprosić tutaj gości, którzy będą mogli podegustować wina z różnych lat, z różnych szczepów i z różnych winnic.
Marszałek Elżbieta Polak podpisała również umowę na dzierżawę terenów winnicy samorządowej przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Sulechowie. W Zaborze pracownicy i studenci P W S Z będą między innymi prowadzić badania z zakresu produkcji wina i uprawy winorośli.
Lubuski Ośrodek Innowacji i Wdrożeń Agrotechnicznych, który powstał z funduszy unijnych, ma w swoich różnych fragmentach działalności również działalność związaną z fermentacją i między innymi winiarstwem, bo jest jeszcze browarnictwo, gdzie jest możliwość przetestowania różnych wariantów technologii produkcji określonego wina z określonych winorośli, obserwowania tego, co się z tym winem dzieje, z możliwością prowadzenia bardzo bogatych i różnorodnych analiz chemicznych po to, żeby uzyskiwać w przyszłości to wino markowe.
Przypomnijmy, że pomysł utworzenia winnicy w Zaborze jest realizowany od dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy to ówczesna wicemarszałek województwa Elżbieta Polak podpisała porozumienie, na mocy którego Agencja Nieruchomości Rolnych przekazała samorządowi wojewódzkiemu trzydzieści pięć hektarów gruntu. To walnie przyczyniło się do odrodzenia tradycji winiarskich w regionie.